Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia C A D C A M kropka P L i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób wyeksportować model trzy D utworzony w Plasticity do formatu STEP. Format STEP jest uniwersalnym formatem wymiany danych pomiędzy systemami C A D C A M i oznacza to, że w jednym systemie C A D możemy utworzyć taki model, a w innym, który również obsługuje format STEP, możemy ten model otworzyć. I aby zapisać taki model do formatu STEP, przechodzimy do menu, wybieramy Eksport, następnie wprowadzamy nazwę pliku i wybieramy odpowiedni typ pliku. I tutaj, jak widzisz, mamy też możliwość eksportu do formatu Parasolid, X B lub X T i moim zdaniem jest to lepszy format wymiany danych pomiędzy systemami C A D C A M niż format STEP, ale nie każdy system C A D C A M obsługuje ten format. Jeżeli systemy, z którymi współpracujesz, obsługują ten format, to moim zdaniem ten format może być lepszym rozwiązaniem niż format STEP. Format STEP jest bardziej uniwersalny, ale zdarzyło mi się kilka razy, że pojawiły się jakieś błędy eksportu i importu tego formatu, a w przypadku plików w formacie Parasolid takich problemów nie miałem. Jednak są to moje subiektywne doświadczenia, być może po prostu trafiłem na takie pliki, ale jak na razie format Parasolid wydaje mi się być lepszym rozwiązaniem. Jednak ja korzystam z innego systemu C A D, który plików w formacie Parasolid nie otwiera, za to dobrze radzi sobie z plikami w formacie STEP, więc wyeksportuję ten model do formatu STEP. Wybieram tutaj format STEP, klikam Save i tutaj określamy format pliku STEP. Ja wybiorę ten domyślny i klikam OK. Teraz otworzę FreeCADa i do FreeCADa zaimportuję ten model. Wybieram File, Import, wskazuję plik i klikam Open. I jak widzisz, mamy zaimportowany model, który utworzyliśmy w Plasticity i jeżeli chciałbyś tutaj dokonać jakiejś zmiany, to w łatwy sposób możemy to zrobić. Dodajmy to do aktywnego body i teraz możemy na przykład dodać tutaj jakieś otwory. OK, dodaliśmy zmiany i jak widzisz, dzięki uniwersalnym formatom wymiany danych możemy współpracować z innymi systemami C A D C A M. I na dziś to wszystko. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.